Lato 1987 było wyjątkowo chłodne na Ukrainie. Dzięki temu rozległe bałtańskie polany, zwykle zasuszone przez słońce, które nie dawało na jałowej ziemi szans niczemu innemu poza pospolitymi chwastami, tego roku wybuchły ferią barw, czerwienią maku, głębokim błękitem dzikich chabrów, radosnymi słoneczkami stokrotek. A potem po prostu wybuchły. Ot tak. I jednak to. Chwilę wcześniej biegnąc, jakby gonił ich sam Szczerbycki, co warto wspomnieć już się kiedyś wydarzyło, wybiegło z wejścia do podziemnego bunkra trzech dwudziestolatków, niosąc walizkę o nieznanej zawartości. Albo to idzie tak. Z podziemnego bunkra wybiegają Polak, Brytyjczyk i Francuz.
Nigdy więcej.
Umówmy się, że nigdy o tym nie mówimy, dobra?
Dobra.
Ej, Douglas! Kurwa! Mamy trademark! Wolałbym o tym nie mówić.
I na co go uczyłeś polskich przekleństw, Cuma?
Douglas, kurwa.
To nawet nie jest taki hardcore, jak powtórka z Prypeci z zeszłego roku. Jak chciałeś wakacji, to trzeba było zrobić jakiś skok dla mięczaków. Może skubnąć Monalizę albo coś.
Może powinienem. Może to zrobię.
Prędzej damę z łasiczką.
Douglas, kurwa.
Douglas, kurwa.
Po niewyjaśnionej utracie placówki badawczej w Bałcie dowództwo Kartaginy przeprowadziło gruntowne śledztwo i rozstrzelało 7 podejrzanych. Wszystko, czego zdołano się dowiedzieć o oddziale infiltratorów, to tyle, że byli ubrani w czerwony dres.